Rolnik szuka żony. Elżbieta nagle usunęła emocjonalny wpis. Mamy screen. Bardzo się kochamy. Zmieniła opis. Elżbieta dała się poznać jako kobieta, która mówi to, co myśli i wie, czego chce. Uczestniczka programu Rolnik szuka żony 8 nie idzie na kompromisy. Co w takim razie spowodowało, że usunęła swój emocjonalny wpis? Elżbieta to jedna z barwniejszych uczestniczek aktualnej edycji programu Rolnik szuka żony. Kobieta od początku wyróżnia silny charakter, co nie zawsze odpowiadało widzom show. Ela wiele razy musiała radzić sobie ze złośliwościami, które spadały na nią po kolejnych odcinkach programu TVP. Królowa truskawek prowadzi gospodarstwo sama. Ma na koncie wiele trudnych doświadczeń. Jej poprzedni partnerzy nadużywali alkoholu, co ostatecznie prowadziło do poważnych trudności w związkach. Teraz Elżbieta jest niezależna, pewna swojej wartości, a przede wszystkim świadoma swoich potrzeb. Dlatego podejmuje decyzje, które nie zawsze odpowiadają widowni programu. Ostatnio, zamiast Stanisława, z którym komentujący wróżyli jej udaną przyszłość, wybrała Marka. Elżbieta z Rolnik szuka żony usunęła emocjonalny wpis z Instagrama. Chociaż kobiecie nie brakuje temperamentu i pewności siebie, to jej ostatni wpis na Instagramie świadczył o tym, że jest w niej też mnóstwo serdeczności. Elżbieta opublikowała zdjęcie z uczestnikami programu, które opisała słowami uznania dla kolegów. Elżbieta kontynuowała rodzinne porównania, twierdząc, że wraz z Krzysztofem zastępują młodszym uczestnikom programu rodziców. Ela wspomniała, że gdyby miała córkę szukającą partnera, Stasiu byłby idealnym kandydatem. Z niejasnych powodów jej wpis szybko zniknął. Zamiast niego pojawił się post z tym samym zdjęciem, ale mniej wylewny. Czyżby przeraziła się własnych uczuć wobec uczestników programu? Tyle miłych słów nie do końca pasuje do jej wizerunku, konkretnej i skupionej na własnych potrzebach królowej truskawek. Co o tym myślicie?